Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do Fortnite'a. Zostaw kciuka, suba, jak jesteś nowy na kanale, oczywiście z dzwoneczkiem. Nie zapomnij też o moim kodzie twórcy, który jest nad kamerką, wpisujesz go oczywiście w sklepie z przedmiotami. No a dzisiaj zajmiemy się oczywiście kolejną postacią z kolekcji, czyli kapelusznikiem San. Pokażę Ci, jak wykonać od niego 5 questów. Ok, więc jak już wiesz z wtorkowego odcinka, kapelusznik San znajduje się na oczywiście kukurydzianym kwartale. Podchodzimy do niego, klikamy sobie wykrzyknik i w ten sposób przyjmujemy pierwszego questa, który polega na tym, żeby zniszczyć traktor rolniczy. I możemy od razu tego questa sobie wykonać na tej miejscówce, ponieważ traktor rolniczy, jak widać, znajduje się tutaj, w tym miejscu. Wystarczy podejść kawałeczek i zniszczyć go na przykład zbierakiem. Kolejny zielony etap najłatwiej będzie Wam wykonać na piszczącej puszczy, na przykład tutaj w tym miejscu, ponieważ polega on na tym, żeby zebrać grzyby, więc podchodzimy do takiego grzyba, klikamy sobie te i uciekamy przed wilkiem, który nas zaraz zje. Kolejny etap, trzeci, polega na tym, żeby stworzyć broń. Wstawię Wam tutaj wstawkę po prostu z poprzedniego filmu, żeby nie nagrywać tego drugi raz. Kolejnym etapem jest etap zielony, stwórz przedmiot. Wchodzimy sobie do ekwipunku, mamy jakiś tam szary itemek, przechodzimy sobie na tworzenie przedmiotów, mamy te śrubki i nity, które zebraliśmy w poprzednim, klikamy stwórz, no i w ten sposób właśnie wykonujemy ten etapik. Kolejny etap, czyli czwarty, epicki, polega na tym, żeby zniszczyć lodówki. Wybieramy się do jakiejś lokacji, gdzie są domki, na przykład zielone żywopłoty czy przyjemny park. Wchodzimy sobie do takiego jednego z takich domków, no i po prostu kilofem rozwalamy takie dwie lodóweczki. I ostatni, piąty etap polega na tym, żeby zjeść jabłko i banana po jednej sztuce. Wydaje mi się, że najłatwiej będzie ten quest wykonać na sklepowej sadybie, ponieważ jest tutaj sporo takich pojemników z jedzeniem. Jabłka oczywiście można też znaleźć w sadzie. Co do bananów, niestety chyba jedyną lokacją są tutaj przy koralowym, no ale sprawdźmy sobie. Mamy jabłko, ok. Tu mamy jeden pojemnik. O i mamy od razu też banana, więc zjadamy po jednej sztuce i w ten sposób kończymy legendarnego questa. W razie czego jeszcze tutaj jest pojemnik, no i tam, w tamtym miejscu. Dzięki serdeczne za oglądanie, pamiętaj oczywiście o kciuku, subie, dzwoneczku, mam nadzieję, że Ci pomogłem, jak miałeś jakiś problem. Wbijaj oczywiście do linków w opisie, przede wszystkim na Twitcha, gdzie są streamy z Fortnite'a między innymi, grywam z widzami różne składziki, czy też trójki, czy duo, więc zapraszam bardzo serdecznie. Miłego popołudnia Ci życzę, trzymaj się, cześć!